To zaczęłam na początku klasy maturalnej. Na początku nie miałam planu, nie wiedziałam, od czego zacząć, bo jeszcze musiałam przerabiać materiał bieżący z lekcji, ale postanowiłam dołączyć do kursu i ten kurs stał się takim moim planem nauki. Wiedziałam, co po kolei powtarzać, miałam tak wszystko ułożone, znajdowałam czas i na powtórki starszych rzeczy i żeby na bieżąco też robić materiał. I postanowiłam dołączyć, bo czułam, że potrzebuję takiego wsparcia, żeby usystematyzować wiedzę ze szkoły. Próbowałam na własną rękę, robiłam sobie notatki, bo od razu od początku roku mieliśmy takie próbne matury z tego, co już do tej pory przerobiliśmy. No i myślałam, że sama się do tego dobrze przygotuję i właśnie we wrześniu z pierwszego maturalnego miałam jakieś 20%, coś koło tego. I byłam trochę przerażona, bo wydawało mi się, że zrobiłam wszystko tak, jak powinnam się nauczyć, a jednak no, coś nie załapywałam po prostu w tej chemii i pomyślałam, że jeśli będę miała jakieś inne spojrzenie na to, nie tylko od mojej pani ze szkoły, no to może wtedy będzie mi lepiej szło po prostu. Tak.
Zaczynałaś, powiedziałaś, od 20, a skończyłaś?
77%, więc naprawdę bardzo się ucieszyłam. Jak dla mnie ten progres był bardzo znaczący i nie spodziewałam się, że aż tak mi dobrze pójdzie. Zyskałam taki spokój i miałam taką świadomość, że wszystko, co jest w tym kursie, jeżeli przerobię ten kurs, to będę dobrze przygotowana do matury, no bo w szkole to wiadomo, czasami się zastanawiałam, czy to, co na pewno jest na lekcji, to czy na pewno wystarczy, czy czasami pani czegoś nie ominęła, a tutaj miałam taką pewność, że na spokojnie mogę siedzieć we własnym domu i sobie we własnym tempie wszystko przyswajać i myślę, że to mi bardzo pomogło, taki miałam większy komfort po prostu. Bardzo mi się podobała ta baza zadań z chemii. Pamiętam, że kilka dni sobie przesiedziałam nad nią, były tam wszystkie takie zadania zebrane z zeszłych matur i fajne było to, że można było sobie wybrać osobną kategorię, na przykład zadania z kwasów i też mi się to podobało, że po prostu przerobiłam sobie wszystkie zadania z kwasów, jakie były na maturze i już tak odhaczyłam sobie, że dobra, to ten temat już mniej więcej umiem, jakby był. Ciekawe były te notatki, które były dołączone do lekcji. Wydrukowałam sobie je wszystkie i w każdej wolnej chwili, żeby sobie tak odświeżyć dany temat, zaglądałam tam i szybko przeglądałam. Dołączone zadania do każdej lekcji też były przydatne, żeby sobie jeszcze dodatkowo poćwiczyć ten temat.
Myślę, że też kontakt z panią, że mogłam w razie czego napisać, to też było takie, co mnie zaskoczyło. Myślę, że zaskoczyło mnie to, że cała platforma tak sprawnie działała, tak estetycznie wyglądała i bardzo mi się podobało to odznaczanie tematów, bo to jednak wbrew pozorom jest naprawdę bardzo motywujące i czasami już myślałam, że dobrze, to na dzisiaj koniec nauki, ale zobaczyłam, że jak jeszcze zrobię jeden temat, no to już skończę jakiś dział większy albo jeszcze będę miała więcej procent przerobionych i jeszcze siadałam i robiłam dalej, więc to była taka fajna opcja.
Czyli wiedziałaś, że jak sobie poodhaczasz wszystko, to już będzie znaczyło, że jest zrobione.
Tak, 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 to prawda. Myślę, że jak ktoś jest taki zagubiony i nie wie, od czego zacząć powtórki, albo po prostu zrobił sobie przerwę od nauki chemii, to myślę, że bardzo na tym skorzysta, bo wszystko było przez panią tak tłumaczone, że nawet ktoś, kto zupełnie dawno nie miał styczności z chemią, to wszystko było tłumaczone tak od podstaw, więc bez względu na poziom, jaki ktoś ma dołączając do kursu, to na pewno skorzysta. Myślę, że to będzie bardzo dobra decyzja i naprawdę ten kurs otworzy Wam drzwi do sukcesu i do osiągnięcia celu. Samo oglądanie tych filmików nie zagwarantuje tego, że od razu będziecie mieli super wynik, ale trzeba też robić zadania, które były dołączone do lekcji i też w skupieniu wszystko realizować i wtedy na pewno się uda, ale jest to naprawdę bardzo dobre narzędzie według mnie do nauki.